Na cześć i chwałę Panu Bogu Wszechmogącemu, w Trójcy Świętej Jednemu, na pożytek nasz zbawienny, czytam na Kościół Święty Matka Nasza, na mszę w rocznicę śmierci, lekcję wziętą z drugiej Księgi Machabejskiej. W one dni bardzo dzielny mąż Judas, zarządziwszy składkę, posłał 12 000 drachm srebra do Jeruzalem, aby złożono ofiarę za grzechy zmarłych, dobrze i pobożnie o zmartwychwstaniu myśląc, bo gdyby się nie spodziewał, że oni pobici zmartwychwstaną, zdawałoby się rzeczą niepotrzebną i próżną modlić się za umarłych. I ponieważ uważał, że ci, którzy pobożnie zasnęli, bardzo dobrą łaskę mieli zachowaną. A tak święta i zbawienna jest myśl modlić się za umarłych, aby byli od grzechów rozwiązani. I Ewangelię zapisaną świętego Jana Ewangelisty, który jako słów Bożych powstawszy, a z uwagą i uszanowaniem wysłuchajcie. Onego czasu rzekł Jezus rzeszom żydowskim: wszystko, cokolwiek daje mi Ojciec, przyjdzie do mnie, a tego, który do mnie przychodzi, nie wyrzucę precz. Bo zstąpiłem z nieba nie, żebym czynił wolę moją, ale wolę tego, który mnie posłał. A to jest wolą Ojca, który mnie posłał, abym nic nie stracił z tego, co mi dał, ale żebym to, co wskrzesił w dzień ostateczny. To jest bowiem wolą Ojca mego, który mię posłał, aby każdy, kto spogląda na Syna i wierzy weń, miał życie wieczne, ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Tyle słów świętej Ewangelii przeznaczył Kościół na tę mszę świętą. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Przypominam w ramach ogłoszeń, że zaraz po mszy świętej będzie dziś także wystawienie Najświętszego Sakramentu, różaniec i adoracja. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O czym powiedzieć dziś kazanie w obliczu tej strasznej tragedii, która wydarzyła się 81 lat temu? Jak zrozumieć ten boski dopust, nie jedyny przecież na świecie tak straszliwy, ale ze względu na czas i miejsce, w którym mieszkamy, nam szczególnie bliski i nas może niekiedy bezpośrednio dotykający, gdy chodzi o naszych przodków, którzy tam na Wołyniu byli i tam przeszli te straszne katusze zakończone straszną śmiercią. O czym zatem powiedzieć w obliczu tej tragedii? Może niektórzy się zdziwią, ale wydaje mi się, że trzeba powiedzieć o niebie.
A to dlatego, że tylko wielkość nieba może dać nam choć odrobinę zrozumienia dla tego boskiego dopustu. Bo widzicie, drodzy wierni, tak często ludzie pytają się, dlaczego Pan Bóg tak pozwala na to, co się dzieje. Dlaczego Pan Bóg pozwala wtedy i dziś na tak wielkie zło? Dlaczego wtedy można było rozszarpywać ludzi niewinnych i często bardzo bogobojnych, a dziś można z tak wielką swobodą rozszarpywać dzieci w łonach ich matek? Dlaczego? Gdybyśmy zechcieli choć na chwilę przestać patrzeć po ludzku, może udałoby się nam nie tyle znaleźć słowa, by odpowiedzieć na to pytanie, co bardziej zaufać temu, który w opatrzności Bożej wszystkim rządzi. Dlatego, że Pan Bóg zna doskonałości nieba. Wie, jak wielką jest niebo dla ludzi nagrodą. Wie, iż tam w niebie spełnią się wszystkie nasze pragnienia i marzenia, oczywiście nie te ziemskie, ale te często niewypowiedziane, które są przyczyną trosk tu na ziemi, ponieważ są nieosiągalne. Niebo bowiem jest miejscem, gdzie człowiek nie będzie już musiał męczyć się z pragnieniem. Każdy z nas chyba był kiedykolwiek mocno spragniony podczas upału, czy to podczas ciężkiej pracy, długiej wędrówki. I to pragnienie, które człowiek przeżywał wtedy, łączy się z niesamowitą przyjemnością, kiedy taki umęczony w końcu może napić się wody. Czasami pije tą wodę niezwykle chłapczywie, ponieważ to pragnienie było tak wielkie, że nie może aż po prostu napić się, nie ma końca tego picia, bo chce jakby uzupełnić to, czego mu bardzo, bardzo brakowało. Te nasze naturalne pragnienia wynikające z braku na przykład powietrza, to już jest bardziej dramatyczny przykład, ktoś pod wodę schodzi, prawda, topi się i próbuje złapać powietrze, bo mu brakuje i cała natura dąży do tego, żeby złapać powietrze i broni się natura przed śmiercią. To są obrazy, które musimy przełożyć na ludzką duszę, która jest spragniona i która często przez grzech nasz ciężki topi się i woła, i krzyczy, i pragnie.
Tego, dla którego została stworzona, czyli Pana Boga. A przecież nie tylko nasza dusza została stworzona dla Pana Boga, choć ta najgłośniej krzyczy tu na ziemi, iż pragnie tej Bożej miłości, ale i ciało, z którym dusza jest połączona. A zatem te wszystkie przyjemności tego świata, rozkosze, które służą naszemu ciału, dając chwilową przyjemność, i tak nie są przecież ani naszym przeznaczeniem i celem. I niebo, do którego człowiek wstępuje, to nie jest to pragnienie, które za chwilę będzie zaspokojone. Niebo to jest miejsce, w którym człowiek będzie, widząc Boga, odczuwał niepojęte dla nas w naszym wyobrażeniu pragnienie miłości i natychmiast będzie to pragnienie zaspokajane. Tak jak to pragnienie przy pragnieniu wody czy przy pragnieniu powietrza jest niesamowicie wielkie, to człowiek może to poczuć w swoim ciele. To niebo, obcowanie z Panem Bogiem, widzę i cały pragnę, ale nie ma, ponieważ tam nie ma następstw zdarzeń po sobie, to jest poza czasem, więc to pragnienie będzie w tym samym momencie zaspokajane. Nie ma na ziemi takiej rozkoszy, takiej przyjemności. A te kilka słów, te kilka marnych ludzkich analogii tak nie wyrażają tego, co Pan Bóg nam przygotował. I Pan Bóg widzi to niebo, tę nagrodę, którą nam dał, tę niezasłużoną. Widzi to, co otworzył krzyżem Syn Boży, umierając za nasze grzechy, byśmy mieli łatwy przystęp do Ojca, by wypełnić wolę Ojca, by wszystkie dzieci, jak słyszeliśmy w Ewangelii, zgromadzić w jedno, tam w niebie. Pan Bóg to wszystko widzi i wie. I z boskiej perspektywy ta straszna rzeź dla tych, którzy umierali, wyglądała zupełnie inaczej. Ci, którzy byli godni, a może wielu z nich właśnie przez to cierpienie zmyło wtedy wiele swych win, dostąpili, daj Boże, nieba. W boskiej opatrzności chodzi bowiem o to, aby zawsze takie warunki dać człowiekowi, by się mógł zbawić. My mówimy wielka tragedia, tak, bo to była wielka tragedia. Ale Pan Bóg w tej wielkiej tragedii zrobił wszystko, ażeby z niej wyciągnąć tak, jak najwięcej dobra dla tych dusz, które były gotowe przyjąć nagrodę, może jeszcze większą za to ich cierpienie i tragedię, która ich spotkała. Pan Bóg na wszystko patrzy odwrotnie niż my po ludzku. To jest pierwsza rzecz do rozważenia. Niebo na dzisiejszą tragiczną dla nas rocznicę. Druga, drodzy wierni, rzecz, którą warto byśmy rozważyli, to jest kwestia nas samych w obliczu tej tragedii, która przedstawia nam ludzką nienawiść.
Bo przecież oprócz tych, którzy tam zginęli na Wołyniu w tę krwawą niedzielę, byli również ci, którzy dokonali tych strasznych zbrodni. To daje dużo do myślenia. Gdybyśmy my byli tymi, którzy tracili tam rodziców, bliskich, czy potrafilibyśmy przebaczyć? A może trzeba sobie zadać inne pytanie, czy potrafimy przebaczyć dziś naszym winowajcom? Czy jesteśmy może kłamcami, którzy codziennie w pacierzu mówią: odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy, ale nic z tego nie wynika? Dlaczego doszło do tej tragedii kiedyś? Dlaczego jest tyle zła dzisiaj? Dlatego, że zło rodzi zło. To proste słowa, ale bardzo praktyczne, wyrażające naszą rzeczywistość, opisujące bardzo dokładnie to, co się wokół nas dzieje. I Pan nasz Jezus Chrystus, który przychodzi, ażeby zbawić rodzaj ludzki, przerywa ten straszny łańcuch. Do tego świat był przygotowany przez naród wybrany i działających tam proroków, zapisane tam Słowo Boże. Ale ostatecznie to Pan nasz Jezus Chrystus swoim krzyżem sprawia, że zło już nie rodzi zła. Że zło może zrobić jeszcze większe dobro. I im większa tragedia, to tym piękniejsze przebaczenie, które zmienia świat. I tu znowu boska ekonomia, której my nie rozumiemy. Nie jesteśmy w stanie połączyć ze sobą wszystkich faktów, nie jesteśmy w stanie przeniknąć wszystkich ludzkich serc, ale możemy być pewni, bo tu chodzi o zaufanie, że jeżeli przebaczamy, to świat staje się przez to lepszy i my sami, a także inni mają szansę na zbawienie. Nie jesteśmy sędziami, by sądzić tych, którzy dokonali tych strasznych zbrodni, bo Pan Bóg jest sprawiedliwy. Mamy oczywiście domagać się sprawiedliwości, ukarać winnych, ale zawsze z miłosierdzia, czyli by ich pouczyć albo by innych ochronić, by dać im szansę nawrócenia, a nie z nienawiści. Bo jeśli karze się z nienawiści, jeśli karze się jako odwet, sami stajemy się podobni do tych, którzy dokonali tych zbrodni. Ktoś powie, ksiądz przesadził. Tak nie można porównywać.
Ale za chwilę przystąpimy do Komunii Świętej. I tu rozumiemy istotę przebaczenia przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. My przystępujemy do Komunii Świętej. My mamy Boga w sercu. Ten, który stworzył ten świat, przychodzi do nas i jednoczy się z nami. Jak mówi święty Wincenty a Paulo, bracia, przyjmujecie Chrystusa w Eucharystii, jak możecie powiedzieć, że coś dla was jest niemożliwe? Z Bogiem wszystko jest możliwe, nawet przebaczenie tak wielkiej tragedii. To oczywiście jest bardzo trudne, ale skoro Pan Jezus stał się człowiekiem i umarł za nas na krzyżu, to możliwe. Bo o wiele bardziej niewyobrażalne, o wiele bardziej przekraczające nasze pojmowanie świata jest to, że Bóg stał się człowiekiem i jeszcze zechciał za te nasze grzechy, które go do krzyża przybiły, umrzeć, że nam przebaczył. To jest zarazem piękne i przerażające. I nic temu nie dorówna, a my stajemy się tego wprost uczestnikami, zawsze będąc na mszy i słuchając i zawsze przyjmując Komunię Świętą, wnikamy w tajemnicę boskiego serca pełnego miłości. Przebaczenie. Bez przebaczenia nie będzie nieba. A czym jest niebo, to już choć trochę zdołaliśmy sobie dziś powiedzieć i mam nadzieję przez te słowa zachęcić do rozważania. I trzecia rzecz. Pamiętajmy, że my, skoro tak wiele otrzymaliśmy, to od nas wiele będzie się wymagać. Bo kto dobrze wiarę swą przeżywa, kto nie robi tego na pokaz albo z przyzwyczajenia, kto nie szuka w tym siebie, otrzymuje już tu nagrodę na ziemi. Pan Bóg szczególnie daje łaski tym, którzy są szczerzy i piękni w tym stawaniu przed Nim. I to jest ta łaska, pokój mój wam daję. Ten pokój, którego świat dać nie może. Siła przebaczenia każdemu, który nas skrzywdził, jest tak wielka, iż może ona naprawdę dać pokój, bo z tym przebaczeniem związana jest od razu łaska. Jest to od razu nagroda. Rozumiesz, drodzy, drodzy wierni, zrozummy to dobrze, że ten nasz ludzki wysiłek, ten akt woli, czasami nie da się zmienić emocji, uczuć, które w nas są, bo one wciąż się buntują, ale akt woli ponad tym wszystkim przebaczam, jest zawsze związany z nagrodą, z wielką łaską. Nawet jeśli te uczucia nasze jeszcze się buntują, nawet jeśli ta natura nie chce pójść do końca za aktem woli, to co jest bardziej tragiczne, trwać w tym stanie nienawiści wobec oprawców, czy przebaczyć tak jak i mnie zostało przebaczone?
Od razu widzimy, gdzie jest pokój, którego świat dać nie może. Księga Sofoniasza, na podstawie której Tomasz Celano napisał, towarzysz świętego Franciszka, napisał sekwencję na mszę za zmarłych, którą dziś kapłan czytał, a kantor śpiewał. Ta sekwencja odwołuje się w całości do tej księgi. Pan Bóg jest sprawiedliwy i każdemu da tyle, ile mu się należy. Pan Bóg jest miłosierny i dlatego dał nam czas nawrócenia. Sofoniasz jednak przestrzega, abyśmy my, którzy jesteśmy najbliżej, troskali się o własne zbawienie najbardziej i nigdy nie porównywali się do innych, szczególnie do tych najbardziej złych, bo do nich porównanie jest najłatwiejsze, żeby siebie wybielić. Sofoniasz mówi, że Pan Bóg, gdy zacznie się dzień gniewu, wyjdzie z lampą i zacznie szukać tych, w których drożdże już zastygły, zepsuły się. To znaczy tych, którzy otrzymali prawdę, ale ta prawda się w nich zestarzała, a nie dała początek nowemu życiu. Tak jak drożdże zaczynają chleb i z tego chleba powstaje jedzenie i te drożdże dają, można powiedzieć, życie przez to, co czynią, kiedy się zestarzeją, już nie mają w sobie tej siły. Prawda, którą otrzymaliśmy, jest jako te drożdże, abyśmy mnożyli chleb, pokarm, pokarm duchowy, abyśmy go przyjmowali i innym dawali. Właśnie poprzez tę postawę patrzenia na świat w perspektywie nieba, jak Bóg, przebaczenia wszystkim, bo i poganie miłują swoich przyjaciół i dobrze im czynią, a ja wam mówię, że macie i nieprzyjaciół miłować. I ostatecznie, drodzy wierni, byśmy zawsze, szczególnie pamiętając na sekwencję, którą dziś usłyszeliśmy w Kościele, że nawet święty zadrży w swoim łonie, byśmy szczególnie troskali się o własne zbawienie, byśmy wszyscy mogli spotkać się w niebie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.